Eloszka, Eloszka, witam na drugiej edycji serwera Paradise. Yy, nie, nieważne, nieważne, ten pojazd publiczny jest jakiś nawiedzony. Nie mam jeszcze prawa jazdy, jedziemy właśnie ogarnąć sobie prawo jazdy. E, dlatego wjechałem w słup, bo nie umiem jeszcze jeździć tutaj na serwerze. Przez cały czas, odkąd serwer wystartował piętnastego, tam w, w godzinach popołudniowych, czytaj dwudziesta druga, czy tam nawet dwudziesta trzecia wystartował, e, to zbierałem sobie hajs na składaniu pojazdów. Mam aktualnie dziewięć ka, miałbym chyba z jedenaście, ale jeszcze musiałem kupić sobie żarcie, telefon. Ty, gdzie jest mój telefon? Ty, telefon mi znikł. A dobra, mam. Mam telefonik. Działa on? Działa telefonik, dobra. No musiałem kupić sobie telefonik. Jak to się wyłącza? Dobra, pyk. No i... No i tyle, nie? Tyle na razie zrobiłem, więc pomyślałem, że na odcinku zrobimy sobie prawo jazdy. To prawo jazdy będzie... Wiadomo, jak w moim wykonaniu jest prawo jazdy, nie? Zawsze coś muszę spierniczyć, zawsze coś muszę spierniczyć. A że aktualnie jest na serwerze trzysta siedemdziesiąt jeden graczy. Kurde, serwer upada. Serwer upada. Nie no, jest dwudziesta trzecia i dodatek jest środek tygodnia, to, to nic dziwnego. Ale za to można sobie normalnie pograć. Normalnie wejść, normalnie pograć, a nie jakieś kolejki. Chociaż ja zawsze wchodzę tak za trzecim razem mi się udaje wbić yy, bez, bez problemu. Dobra, gdzieś tutaj są te prawo jazdy. Tylko gdzie? Tutaj, tędy, nie? Tu? Tutaj chyba. Mam nadzieję, że żaden cymbał we mnie nie wiedzie dzisiaj i że zdam to prawo jazdy. Dobra, zostawiam. Ośrodek szkolenia. Ewentualnie jak nie znam, to całe życie na skuterze będę jeździł. A zrobię najpierw sobie kategorię B, bo na autobusiarza to trzeba trochę, trochę poziomu, chyba ten dwudziesty poziom. A zanim ja wbiję ten dwudziesty poziom, to... to pozdro, nie? Pozdro. Tylko gdzie tu się... Egzamin teoretyczny y, to pierwszy krok do zdania prawa jazdy. Pomyślne przejście przez osiem z dziesięciu prostych pytań w formie testu to wynik pozytywny. Chcesz podjąć? Y, d- tak, chcę podjąć. Dobra. Który z wymienionych sposobów przewożenia gaśnicy w samochodzie osobowym jest właściwy? Gaśnica umieszczona jest na tylnej półce. Gaśnica umieszczona jest luźno między siedzeniami. Gaśnica zamotowa- zamocowana pod fotelem pasażera. No wiadomo, że to... W jaki sposób przewieziesz ładunek w przyczepie? Ciąg... Co? Ciągniętej przez samochód... Aha, ciągniętej przez samochód osobowy. Yy, zabezpieczę go przed prze... przemieszczaniem. Umieszczę ładunek luźno na przyczepie. Nie zabezpieczę ładunku przed przemieszczeniem się, jeżeli będę jechał wolno. Co? Nie rozumiem. Nie, jest późno, nie rozumiem pytań. W jaki sposób przewieziesz ładunek w przyczepie ciągnią... ciągniętej przez samochód osobowy? No za, no, kurde, zabez-, zabezpieczę go przed przemieszczaniem, nie? Wiadomo.
Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? Ło! Hamowa- hamowanie wyłącznie przy użyciu hamulca ręcznego, stosowanie opon zimowych, zdecydowane przyspieszenie. No wiadomo, że, że, że zastosowanie opon zimowych, nie? A nie na drifciku całe życie jak Janusz taki w, w golfie, nie? <laughs> Taki Sebix. Z jaką maksymalną prędkością, dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem w strefie, no to, no, zamieszkania trzydzieści, no to. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po drodze ekspresowej dwujezdniowej sto dwadzieścia albo sto czterdzieści, nie, nie wiem, nie mam prawa jazdy tak naprawdę w realności. W jakiej kategorii prawo jazdy jest wymagane, gdy chcesz kierować czterokołowcem innym niż lekki? To wymagane, jeżeli chcesz kierować czterokołowcem innym niż lekki. B jeden. Kurde, a to jest na motor. B jeden. Nie ma chyba B jeden. Albo A M. Dobra, dam B jeden. Nie wiem. Kiedy powinieneś sprawdzić ciśnienie w ogumieniu z, y, samochodu osobowego? Bez, bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży, po zakończeniu jazdy, co najmniej dobę przed zaplanowaną podróżą. No bezpośrednio przed pod-, rozpoczęciem jazdy, no wiadomo. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po autostradzie? No nie wiem, sto czterdzieści dam. sto trzydzieści, sto dwadzieścia. No to sto dwadzieścia dam. W której sytuacji zapięty pas bezpieczeństwa nie będzie działał właściwie? Gdy jest on skręcony, gdy jego górna część jest umieszczona poniżej szyi, gdy jest on napięty, jest on skręcony. Albo gdy jego górna część jest umieszczona poniżej szyi. No jak? Dobra, dam to. Czego nie, nie masz prawa robić, gdy kierujesz y, samochodem osobowym? Przewozić osób w stanie nietrzeźwości. No jak? No można. Y, korzystać z telefonu wym-, y, wymagającego trzymania mikrofonu w ręku. Używać tempomatu na obszarze zabudowanym. No to nie wolno mieć. Jest! Ocena pozytywna, siedem na dziesięć punktów, czyli no powiedzmy, że może bym zdał teorię. Dobra, teoria zdana, się cykałem tej teorii, bo to teoria to najgorsze gówno. Dobra, teraz praktykę sobie zobaczymy. Dawać praktykę. Chcę zdać praktykę. pięćset dolarów? No dobra, to podejdź. Na praktykę.
Witam. Przeprowadzę z panem dzisiejszy egzamin. Proszę odpalić silnik, włączyć światła oraz zdjąć hamulec ręczny.
No już się robi, odpalam silnik, włączam. Y...
Proszę na najbliższym skrzyżowaniu skręcić w lewo.
Dobra, jedziemy. No weź idź, baranie! Specjalnie wchodzą. Specjalnie wchodzą, nie mogę się drzeć, bo jest późno.
Dobra. No pa, będzie specjalnie wjeżdżał, frajer. Jaki cymbał! Ja wiedziałem, żeby później zdawać, bo już we mnie wjeżdżają.
Proszę ponownie skręcić w lewo.
Dobra, jedziemy. Nie jadę za szybko, żeby to zdać. Ja to zawsze wiadomo, bo ja tego nigdy nie wiem, czy mogę jechać szybko, czy nie mogę jechać szybko. Kierunkowskazów nie wiem, jak tu się włącza, chyba się nie da to.
Proszę jechać cały czas prosto.
Dobra, jadę prosto. A to jest to samo, co na pierwszej edycji Paradise'a, więc zdałem wtedy za pierwszym razem, to tutaj też zdam.
Proszę się zatrzymać i poczekać, aż przejedzie pociąg.
No jak pociąg przejechał przede mną, co ty? A na środku mam się zatrzymać?
Proszę skręcić w prawo.
Dobra, skręcamy w prawo.
Skręć w lewo.
Teraz? No co ty? Jedziemy prosto, skręcamy. No ja to pamiętam doskonale.
Proszę zaparkować tyłem między tymi dwoma pojazdami.
<laughs> O nie, najgorzej, czekaj, parkowania mam rozwalano. Bo mi baran wjechał, czekaj. No zaparkowałem.
Proszę wyjechać z parkingu i skręcić w lewo.
Dobra, wyjeżdżamy z parkingu. Rozglądamy się, nic nie jedzie, żaden baran. To prosto.
Proszę jechać cały czas prosto.
Jedziemy prosto.
Proszę kierować się naprzód.
No! To jest to samo, ta sama ścieżka. Dobra, za drugim razem zdamy. Czekaj, zobaczę, czy mogę popylać, ile mi się podoba. No, przetestujemy. Bo ja nie wierzę, że te C J-ty, co tutaj jeżdżą, oni tak wolno to zdają, nie? Oni na pewno zapieprzają.
Proszę przepuścić pieszego, a następnie skręcić w lewo.
No, przeszedł se.
Proszę kierować się naprzód.
Ale teraz przynajmniej widać tych pieszych i ten. Na pierwszej edycji nie było widać ani pociągu, ani pieszych nie było widać. A teraz, a teraz fajnie, bo widać to chociaż. To, to mi się podoba, to mi się podoba, jest progresik.
Proszę skręcić w prawo.
Dobra, tam jakiś C J, trzeba uważać. Nie, jedzie jakiś dzban, jedzie jakiś dzban, czekaj. Trzeba uważać. Ich reportuję od razu.
Proszę jechać cały czas prosto.
Dobra, jedziemy. I jadę szybko, zobaczymy. Nie będę jechał wolno, bo... Mówię, no nie wierzę w to, że C J.
Proszę skręcić w prawo.
Dobra. <laughs> Już ktoś tu.
Proszę zjechać do tego podziemnego parkingu.
No, podziemny parking. O nie, to najgorzej jest, czekaj. Ja to pamiętam. Tu trzeba wolno.
Ja to pamiętam, gówno.
Proszę przejechać slalomem między tymi filarami.
Tak. O nie. Nie no, najgorzej! Nie, jak te C J to <gasps> pozdawały.
Proszę zaparkować równolegle między tymi dwoma pojazdami.
No to pa jak ci parkuje równolegle. Mordo. To jest najgorszy etap. <laughs> Nie! Bo ja się cykam, bo ja mam rozwalone auto, nie? Jest!
Dobrze, teraz jazda swobodna. Proszę ostrożnie przejechać dwa kilometry.
Czekaj, bo ja nie widzę tutaj nic. Czy mogę cofnąć? Dobra. Dobra, <laughs> jest dwa kilometry, wystarczy przejechać spoko, no to już easy będzie. Jedziemy sobie na spokojnie, dwa kiloski. I cyk. Dobra, jedźmy już w tamtym kierunku. Cześć C J, jak... Co tam? <laughs> Wskakuj do fury. Czekaj, bo mnie goni. Patrzcie, kurwa, szybko, ale ja Mississippi. Bobix zdaje prawo jazdy. Jezu. Czekaj, bo wjechałem na bardzo złą dzielnicę. Zaraz na pewno jakiś... Ktoś we mnie wjedzie zaraz. Na pewno, no na bank. Czekaj, jadę już sobie tutaj. Jedzie, jedzie C J, a nie, on też zdaje, to trzeba uważać. Dobra, też zdaje. Egzaminik. Zdawany. Kurde. Długo te dwa kilometry się jedzie. Przejechałem pół San Andreas. No to jeszcze nie dwa kilometry. Prawdziwości. Żeby mi się paliwo prędzej skończyło. No tutaj gdzie zaczynaliśmy praktycznie, tu drifcikiem. Pa. Czekaj, zrobimy drifta? Dawajcie, drifta zrobimy. Z egzaminatorem, czekaj, drifta trzeba. Po elegancko drift mi wyszedł prawie. Czekaj jeszcze raz, tutaj do Kukinibel. No dobra. Czekaj jeszcze raz. Do!
Nie, popsułem prawie! Ej, ale co jest najdziwniejsze, nie wybierałem so, nie wybierałem tam, że A B C. Wszedłem do byle jakiego i mi od razu na B wskoczyło, czyli nie mogę od, od razu na D robić. Dziwne. O, zdane! Zdane? Jest, kurde, zdane, jest zdane! Piąteczka. <laughs> Zdałem prawo jazdy, dobrze. Czekajcie, muszę ogarnąć sobie. Tu jest, że praktyka niby. Posiadasz już uprawnienia na tę kategorię. Że to, to teoria. Czyli, że co, tutaj jest na osobówki. Czyli, że to jest chyba na osobówki. Yy, wyjdź stąd. Nie wiem. To jest ogólnie szko- szkolenie. No. To nie wiem. Mówi tylko na osobówki. Nie wiem właśnie jak zejść na D. Może jeszcze, nie wiem, to od poziomu jest czy co. Bo i tak na razie nie mogę jeździć żadnymi innymi brykami. Nie wiem, dziwnie to zrobione. No ale okej, prawo jazdy zdane, yy, więc, więc to najważniejsze. To nie jest moja postać, bo one się jakoś randomowo tutaj robią. Jeszcze nawet nie mam kupionego V I P a tutaj na serwie ogarniętego premium. Yy, więc, więc no. Więc no. A... Dobra, nie będę gadał, dobra, <laughs> nie będę gadał. Nie mam premium, więc no wiadomo tam... Wiadomo. Dobra, klasę postaci sobie wziąłem biznesmen, w razie czego mam biznesmen, pięknie licencję kategoria B, majątek osiem koła i pół. Co tutaj jeszcze mam? Umiejętności i tu nic jeszcze nie rozwijałem, bo ja praktycznie cały czas tylko pracowałem. Mm. Osiągnięcia to po-, poogarniane, wszystko pięknie, ładnie. To, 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 to nie wiem, no. Tutaj można sobie kupić jakieś pierdoły. Mm, polecam. Eee, nieważne, nieważne, to się zasłoni, to się zasłoni. Dobra. <laughs> Tak. Yy, nieważne. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Myślę, że się podobało. Widzimy się w kolejnym odcineczku yy, z, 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 z Paradise'a. Trzymajcie się, na razie i reszka, strzałeczka. Puu.